Postać kierownika jednostki Hel 35 była mi znana. Wielokrotnie z nim miałem okazję rozmawiać i między innymi ostatnio z prowadzonej rozmowy wywnioskowałem, że nosi się zamiarem zakończenia swojej kariery rybackiej.
Prognoza opiewała na 5 do 7 z kierunków południowo-południowo-zachodnich. Orientacyjna była taka sama. Oczywiście było ostrzeżenie o silnym wietrze. 15 na 16 pełniąc służbę w Bosmanacie, już o godzinie 20 zaczęliśmy się martwić o kutry. Mieliśmy wtedy 4 z Helu, 4 z Jastarni, to są kutry z kapitanatu. O godzinie 21 już zacząłem wywoływać na UKF-ce. Wszystkie kutry oczywiście, nie tylko Hel 35. No, kutry nam wracały do godziny 23:50. Także do tej pory nie byliśmy pewni, czy to jest ten kuter, czy to nie jest ten kuter. I 16 już o godzinie 00:17 wysłaliśmy ratownictwo do akcji.
Ratowniczy Ośrodek Koordynacyjny prowadzi dwie równoległe akcje ratownicze już drugą dobę. Pierwsza z nich to poszukiwanie kutra Hel 35. Kuter drewniany, 16-metrowy z trzyosobową załogą, który widziany był 15 rano, była ostatnia informacja o nim, około 15 mil morskich na północny wschód od Helu. Kuter nie wrócił do portu do północy, a wiadomo, że w warunkach bardzo ciężkiej pogody, prawie huraganowych wiatrów, stanowiło to wystarczającą podstawę do rozpoczęcia poszukiwania. Kierownictwo akcji powierzono kapitanowi statku Cyklon.